Proszę Państwa, Dolny Śląsk rzeczywiście stoi małymi i średnimi przedsiębiorstwami. Mamy 180 tysięcy takich przedsiębiorstw, czyli 1/4 małych i średnich przedsiębiorstw z Polski to są właśnie przedsiębiorstwa dolnośląskie. To dawało i daje różne znakomite efekty. W swoim czasie byliśmy, no, ja bym powiedział aglomeracja wrocławska, ale również Dolny Śląsk, mistrzem Europy w tworzeniu miejsc pracy. W dekadzie 2006-2016 największa dynamika tworzenia miejsc pracy w całej Unii Europejskiej to właśnie Dolny Śląsk, ze szczególnym uwzględnieniem aglomeracji wrocławskiej. No, powiedziałbym, miło jest być mistrzem Europy akurat w takiej dziedzinie. Megatrendy rządzą światem. Ja bardzo krótko pokażę kilka najważniejszych. Wszyscy mówimy w tej chwili o sztucznej inteligencji, o tym niesamowitym tworze, który rozwija się szybciej, niż my jesteśmy w stanie nauczyć się nim posługiwać. To jest taka rzecz absolutnie niebywała. Rodzą się pytania dotyczące tego, czy sztuczna inteligencja zmniejszy liczbę miejsc pracy, czy też zwiększy. Nie wiemy tego. Można powiedzieć tylko tyle, że wszystkie dotychczasowe rewolucje, łącznie z przedostatnią, tą przed sztuczną inteligencją, czyli z rewolucją internetową, co do których były obawy, że zmniejszą liczbę miejsc pracy, ostatecznie zwiększały liczbę miejsc pracy. Jak będzie ze sztuczną inteligencją, zobaczymy. Ja mam za sobą taką przygodę, która niech będzie pewnym komentarzem dotyczącym sztucznej inteligencji. W swoim czasie zasiadałem w Radzie Uniwersytetu Wrocławskiego i to było wtedy, kiedy uniwersytet zamówił analizę dotyczącą fuzji z inną uczelnią wrocławską. Jak dostarczono tę analizę, to pojawiła się fala oburzenia, bo okazało się, że część tej analizy wykonała sztuczna inteligencja. I Rada przyjęła stanowisko potępiające. Ja wygłosiłem zdanie odrębne. Powiedziałem, że może to nie jest tak źle, że właśnie sztuczna inteligencja zajęła się częścią tej analizy. Trend drugi to kwestie związane ze zrównoważonym rozwojem i działaniami klimatycznymi. Proszę Państwa, Warto i należy podkreślić, że wyzwolenie ogromnej energii, ujarzmienie energii związanej z paliwami kopalnymi dało światu gigantyczny postęp oraz wzrost dobrobytu obejmujący setki milionów ludzi. Pojawiły się różnego rodzaju rozwiązania o charakterze komunikacyjnym, pojawiła się klimatyzacja, pojawiły się inne genialne wynalazki. To wszystko było związane z tym, że byliśmy w stanie produkować energię głównie z paliw kopalnych. Teraz już wiemy, że towarzyszy temu zjawisko emisji CO2 i efekt cieplarniany i wiemy, że musimy ujarzmić także to zjawisko. Ostatecznie w dalszej przyszłości będzie to związane z pełnym wycofaniem się z posługiwania się paliwami kopalnymi. Na razie jesteśmy na drodze poszukiwania różnych innych źródeł energii. Wiemy też, że biznes jest zawsze napędzany rozwojem i jakiś czas temu zrozumieliśmy, że ten rozwój powinien mieć charakter zrównoważony, to znaczy zapewniający, że warunki dla rozwoju będą posiadały też następne pokolenia. Temat dotyczący energii wiąże się z niepewnością inflacyjną i kosztową. Ta niepewność inflacyjna w Polsce została już moim zdaniem wzięta w garść. Cały czas mamy problemy dotyczące kwestii kosztowej, zarówno ze względu na zbyt silnie podbijaną płacę minimalną, jak i niestety z tym tematem, o którym przed chwilą mówiłem, czyli z bardzo wysokimi kosztami energii. Koszty energii w Unii Europejskiej są bardzo, bardzo wysokie, a my jesteśmy niestety prymusem europejskim, jeśli chodzi o wysokość tych kosztów. Koszty są zawsze czymś, co bardzo ogranicza możliwości uprawiania biznesu. No i wreszcie trend czwarty, który jest trendem całej cywilizowanej części świata, ale bardzo silnie wyraża się w tej chwili w Polsce. On jest związany z kryzysem demograficznym. Kryzys demograficzny daje w wypadku Polski dwa efekty. Założywszy, że mamy w ciągu roku ponad 200 dni roboczych, to każdego dnia roboczego z rynku pracy znika 1000 osób.
To jest tak wielkie tempo, 1000 osób każdego dnia. Równocześnie struktura tych, którzy pozostają na rynku pracy, bardzo gwałtownie się zmienia. Przybywa ludzi wykształconych oraz ludzi starszych. Coraz bardziej będzie brakowało pracowników do wykonywania czynności prostych. Stąd pewna korelacja tego wyzwania z czymś, co nazywamy polityką migracyjną. Nie będę wchodził w dyskusję z tym, jak ona jest w tej chwili formułowana na poziomie rządowym, ale kryzys demograficzny związany z tymi ubytkami, o których Państwu mówię, niewątpliwie jakoś trzeba będzie sobie z tym poradzić i rozsądna polityka migracyjna jest jednym z takich właśnie elementów. No i wreszcie hybrydowa praca i transformacja technologiczna. Świat nasyca się coraz bardziej nowymi technologiami, a formy pracy bardzo elastycznie się zmieniają. Tu kłania się okres pandemiczny, prawda, kiedy pojawiły się różne inne formy wykonywania pracy. Chciałbym jednak podkreślić i bardzo mocno to zaakcentować, że praca pełni różnego rodzaju funkcje, jest także ważna dla nas z punktu widzenia socjalizowania się, czyli budowania relacji oraz kształtowania osobowości. Inaczej mówiąc, nie wszystko zawsze i nie zawsze należy wykonywać online albo zamknięci w własnym mieszkaniu, choć jest to rzeczywiście bardzo silna, bardzo silna tendencja.